Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Blax i witam was w kolejnych zmaganiach Jacka ze skokami narciarskimi. Chwilę nie było odcinka, ale było troszkę innych rzeczy na kanale, więc tak mniej więcej to wszystko zbalansowaliśmy, ale już za momencik możemy przechodzić do odcinka. Oczywiście po serdecznych pozdrowieniach dla wspierających dołączył nowy Patrykos, więc witam serdecznie w gronie, dziękuję wszystkim wam i lecimy dalej. Tak więc lecimy z odcinkiem, z czym my się tutaj musimy mierzyć, z czym my się tu musimy zaznajomić, czy coś nowego się tutaj działo i jeden konkurs do końca umowy z Wimantyn, co oznacza, że faktycznie to będzie na plus pod tym względem, że będziemy mogli pozyskać nowego sponsora. Nasze zaufanie u trenera jest niesamowite, więc tak jak się nasz jeden wspaniały moderator z Discorda tutaj śmiał, że przy takim zaufaniu to już jakiś wątek miłosny może się wkraść z trenerem, ale wątpię. No i mamy koniec sezonu Pucharu Kontynentalnego, dwa konkursy w Zakopanem i creme de la creme, no raczej nie odwalimy tak, że nam zaufanie spadnie zbyt nisko, bądź się nie połamiemy tak poważnie, żeby nie wystąpić w Planicy i być może w końcu przyatakować 200 metrów. Miejmy nadzieję, że tak się uda, więc bez zbędnego przedłużania wjeżdżamy w to Zakopane i czas sprawdzić, jakie będą warunki. Może będą troszkę lepsze niż zawodnicy uświadczyli w rzeczywistości, chociaż ten padający śnieg w Zakopcu i taki trochę loteryjny konkurs może troszkę mi przypomniał o starych, fajnych czasach skoków narciarskich, ale potem zmiana belki przed domenem i wszystko jak krew w piach, można by powiedzieć. Ale dobra, rozpoczynamy zawody, rozpoczynaję Dekerdin. Była aktualizacja 7 stycznia, więc ją zainstalowałem, niby poprawiona forma zawodników, niby to jest Andreas Wellinger, być może to faktycznie znaczy, że troszkę tutaj sensowniejsi zawodnicy się będą pojawiali, ale to już zweryfikujemy w dzisiejszym odcinku. Czas zobaczyć, jak sobie poradzi Jacek z pierwszym skokiem po dość długiej przerwie, no ale przed tą przerwą był mocnym zawodnikiem, więc póki co wygląda to również bardzo obiecująco. No i to wydaje mi się, że był skok, który pozwoli nam objąć prowadzenie. Albo będziemy bardzo blisko tego wyczynu. 122 metry, no to nie, no wylądowany został bardzo ładnie, więc raczej oczekujemy tutaj miejsca pierwszego na Wielkiej Krokwi. No i tak się właśnie po naszym skoku dzieje. Zostało chyba 4 bądź 5 zawodników, więc oczywiście grzecznie patrzymy na końcowe wyniki, a wyglądają następująco, że zwyciężamy kwalifikacje po ładnym skoku. Jest to Mofumi Naito, Alex Insam, Janik Wasser, okej. Langmod, troszkę tutaj się faktycznie ci zawodnicy chyba pozmieniali, coś tutaj... Póki co odczuwam jakieś zmiany, dobrze to odczuwać, nawet Nurszat Tursazanow jest, więc fajnie, dobra. Dajemy okejkę za takie zmiany, no i na tej pięknej wielkiej krokwi naturalnie położonej skoczni w Zakopanym, jeszcze to takie zbocza mogliby stromsze tutaj zrobić, bądź bardziej strome, nie wiem czy jest takie słowo, ale tutaj oczywiście odwzorowane wizualnie te skocznie są na tyle ładnie, że nie ma się co tutaj czepiać twórców. Będziemy się czepiać Jacka, jeżeli w pierwszym skoku nie skoczy wybitnie. Wyjście jest przyzwoite z progu, może nie jakieś niesamowicie dobre. Skok będzie Znowu taki wyliczony praktycznie jak od linijeczki, że tyle musimy skoczyć, żeby wskoczyć na to prowadzenie. Nie było fajerwerków, nie było w sumie niczego wybitnego w tej próbie z naszej strony, ale wydaje mi się, że na prowadzenie jest szansa, że to wystarczy. 18,5 wszystkie noty praktycznie, 19 odpadła i 18 zwykła. No i okej, ci sędziowie i te państwa obok siebie, to tak nie wiem, kto ich tak usadził, ale no myślę, że mogą się lekko nie dogadywać. Prowadzimy znowu przed Andreasem Wellingerem z troszkę mniejszą przewagą, bo 3,2 punktu. W kwalifikacjach było ponad 4 i tym razem pierwszą serię przegrywamy z Tomofumi Naito, który skoczył randomowo 133,5 metra i o 10 punktów nas deklasuje, bo tak to chyba trzeba nazwać. Jest to deklasacja, więc brawo. Szacuneczek dla ciebie. Jest Mackenzie w ogóle, czyli mamy dwóch Kanadyjczyków w stawce. No i dwóch w drugiej serii, więc skorzystajmy z tego w drugiej serii. Nie ma tutaj pewnie Pucharu Narodów, nie pojawił się, ale co najmniej to drugie miejsce wyciągnijmy. Zobaczymy, jakie będą do tego wymagania i jak sobie nasz skoczek poradzi. Polacy wysoko. Wellinger cały czas jest tym zawodnikiem, którego my musimy przeskakiwać i 121 metrów jest od nas wymagane przez cały dzień. Warunki dobre, wiatr pod narty, odepchnięcie również od belki dobre, więc nabierzmy to momentum. Skoczmy wysoko, wyjdźmy dobrze z progu, polećmy daleko i wszyscy będą szczęśliwi. Idealne wyjście z progu, już się bałem, że troszkę przedobrzyliśmy, ale lecimy ładnie, lecimy wysoko. No i to jest pięknie wyliczony skok. Nie robiliśmy nic ponad stan. Trzeba tutaj przyznać, że jestem dumny z Tadka, ponieważ on ma te ciągutki, żeby jak najbardziej tą linię przeskoczyć, wylądować na japie i potem powiedzieć, że nie ma dwóch zębów i potrzebuje na stomatologa i cała wypłata idzie psu wiadomo gdzie. Ale tutaj dobrze wyliczone, punktu może nie było, ale był to skok ładny, był to skok wystarczający, żeby zostać zawodnikiem zajmującym pierwszą pozycję po swojej próbie. No i pozostaje nam tylko zobaczyć, czy Tomofumi Naito, zawodnik, który chyba 9 lat od swojego debiutu w Pucharze Świata zdobył pierwsze punkty i to jeszcze w tym sezonie prawdziwości wskoczył do dziesiątki w Engelbergu, więc bardzo ciekawy zawodnik, szanuję za pracę, szanuję za wyrzeczenia i wszystko po kolei, ale chyba nie będzie zwycięstwa. Czy on zmarnował taką wielką przewagę? Jak najbardziej i to spadł na trzecie miejsce, także wygrywamy w Zakopanem. Powoli już tracę rachubę, ile my tych podiów mamy w Kontynentalu, ale mamy ich naprawdę sporo. Wychodzi na to, że za chwilę będziemy musieli liczyć podia. Dobra, może przesadziłem z tymi podiami w Pucharze Świata, ale może właśnie zajmiemy się czymś bardziej sensownym niż liczeniem podiów w Pucharze Kontynentalnym, ale oczywiście celebrujmy to zwycięstwo. Patrzcie, jakie oni mają kombinezony, fajne narty, my mamy jakieś takie wszystko basicowe, jesteśmy w stanie walczyć z tymi rywalami, więc to jest akurat bardzo fajne. W generalce już raczej wyżej nie wskoczymy, bo nie ma takiej możliwości, obudziliśmy się za późno. No ale piąte miejsce postaramy się tutaj zaklepać. Wellinger się chyba w Eisenbichlera, znaczy Eisenbichler się zamienił w Wellingera, chyba tak to zrobili, no ale działa. Tylko tutaj jest Yukiya Sato i Tomofumi Naito, okej, oni się chyba w Polaków zamienili, bo to był Kamil z kimś. Dobrze, coś się wydarzyło w tej aktualizacji, gratuluję, widzimy się w drugim konkursie.
No i witam was wszystkich z drugich zawodów z Zakopanem. Jesteśmy przed rozpoczęciem konkursu. Nie wiem, czemu my siedzimy na belce, być może to jest seria próbna. Natomiast szybki skrót tego, co się działo w menu. Skończyła nam się umowa ze sponsorem, także wzięliśmy z Goglexem, prawdopodobnie to jest firma z goglami, <laughs> myślę, że się nie mylę. Kontrakt na 11 konkursów na 3 punkty siły, które zbliżają nas powoli do nowego trenera. Dodatkowo dostaliśmy jeszcze punkt doświadczenia, który zasadziliśmy w prędkość, ponieważ co najmniej kilku z was mi polecało, żeby dawać w prędkość. Zobaczymy, czy już teraz będą efekty. Mamy wiatr w plecy, więc pewnie cudów nie będzie. No ale to jest skok kwalifikacyjny, tutaj już się nie trzeba pewnie spinać na pełną moc, bo mamy na tyle umiejętności i techniki, która pozwala nam otrzymywać naprawdę dobre noty oraz osiągać odległości w pograniczu tego, ile musimy faktycznie osiągnąć. To jest dobry skok, to jest naprawdę fajna odległość. 120,5 metra może nam dać, wydaje mi się, że prowadzenie. Raczej zdziwiłbym się, jakby tak nie było. Noty powinny być bardzo dobre, jakiś tam minimalny plusik za wiatr, miejsce pierwsze. Czyżby to były drugie z Zakopanem kwalifikacje z rzędu wygrane? Może tak być. Sakutaro Kobayashi na razie jest na miejscu drugim. Zostało paru śmiałków. No i z tych śmiałków trzech Japończyków się uplasowało za nami. Tomofumi Naito, no wydaje się aktualnie naszym największym tutaj rywalem i najgroźniejszym rywalem. Ale póki co radzimy sobie w walce z nim całkiem, całkiem przyzwoicie. Także Nurszat niestety troszkę gorzej, ale będę mu kibicował. Jak już się pojawił w tej grze, to trzeba kibicować egzotycznym Kazachom. Ale dobra, przejdźmy do pierwszej serii i skoczmy jak najlepiej, ponieważ no creme de la creme tego odcinka to będzie końcówka sezonu w Planicy. Nie wiem, czy tam są takie zasady w tym ostatnim konkursie, że najlepsza 30 skacze. Oby nie, bo wtedy raczej się nie pojawię. Mam nadzieję, że będę miał dwie szanse, aż tak nie skomplikowali tej gry, w sensie nie oddali rzeczywistości. Na razie jest Zakopane seria pierwsza, nawet nie spojrzałem, jakie są warunki, ale parabolę lotu mamy całkiem wysoką. To jest świetny skok. No moim zdaniem na ten moment to jest deklasacja rywali, którzy do tej pory się z nami mierzyli. Oczywiście po nas będzie jeszcze czterech zawodników, ale na ten moment 127,5 metra to jest naprawdę zaznaczenie ogromnie wysokiej formy. Wyskok na prowadzenie i to z przewagą nie mało, bo 18,5 punktu. Ilia Mizernych no oczywiście próby mizernej nie oddał, ale no 14,6 punktu nad Maciejem Kotem zajmującym drugie miejsce to jest naprawdę potężny bagaż punktowy. Czy drugi z Kanadyjczyków awansował? Niestety Mackenzie dzisiaj stwierdził, że woli sobie skoczyć 90 metrów, więc no, jako rodzynek kanadyjski, oczywiście z polskimi również tutaj korzeniami i genami, będziemy się tłukli. Pewnie kibice woleliby oklaskiwać Macieja Kota na pierwszym miejscu, ale Jacek zbudował taką formę pod koniec kontynentalnego, tak od środka sezonu w sumie do końca, że jest na tyle powtarzalny i dobrze skaczący, że ten sezon prawdopodobnie zakończy tak, jak zakończyć powinien. No i jeżeli zaczniemy kolejny sezon również tak dobrze, to wydaje mi się, że skakanie w kontynentalnym będzie można chyba pomijać. Ale czy tak zrobimy, to już się okaże. Z druga seria, nawet nie spojrzałem, ile musimy skoczyć, ale ta linia już jest pod naszym tyłkiem, więc wylądujmy to po prostu spokojnie.
No i poczujmy się jak Domen Prevc. Oczywiście my skaczemy mniej niż punkt konstrukcyjny, a nie 5 metrów dalej niż hillside z danej skoczni. No ale jak widzisz tą zieloną linię, która gdzieś ci tam śmiga już pod tobą, a ty jeszcze masz parę dobrych metrów skoku, no to jest zawsze bardzo miłe uczucie. Jeszcze spora rekompensata, 225,5 punktu, 118,5 metra. Piękny to był dublet w Zakopanym z naszej strony. Drugie miejsce Kota, trzecie Tomofumina i to niestety sympatyczny Ilia, młodziutki również stracił miejsce na podium, no ale to wygląda wszystko bardzo obiecująco. Daniel Wasiliew również z punktami. No i cóż mogę rzec, bardzo dobry konkurs pod pełną kontrolą, 24 punkty, no to prawie jak Adam Małysz, jak tłuk ludzi, gdy naradzała się Małyszomania, naradza, tak, dobrze powiedziałem, więc oczywiście jeszcze raz sprawdźmy, jak to wygląda na podium, wygląda to bardzo ładnie, okazale, Jacek to jest jednak gość, także pięknie to wygląda i wydaje mi się, że w dobrych humorach możemy się przenosić do Zakopanego, to znaczy, przepraszam, do Planicy. Tutaj Japończycy, którzy byli wcześniej Polakami, się zrespili i wygrali, więc brawa dla nich. No a my za Sandra Hauswirthem, którego też tutaj nie było. Piąte miejsce, obudziliśmy się trochę późno, ale za to już nawet nad Wąskiem dużą przewagę stworzyliśmy. Piąte miejsce jest super. Najważniejsze jest Puchar Świata, na którym się widzimy niedługo. Planica, Planica, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, okolica. Pięknie to wszystko wygląda, troszkę może jest zasłonięte przez wiatr oraz gęsto padający śnieg, natomiast słoweńskie szczyty wyglądają naprawdę okazale, Triglav i wszystkie różne inne tutaj rzeczy, kompleks pięknych skoczni w Planicy. No i my na szczycie skoczni, która wciąż jest chyba taką najbardziej elektryzującą skocznią mamucią po tym chwilowym panowaniu Vikersund i popsuciu tej pięknej norweskiej skoczni. Przenosimy się do Planicy z niemałymi nadziejami, ponieważ no wydaje mi się, że warto by było zdobyć jakieś punkty w generalce. No i warto by było skoczyć w końcu 200 metrów, ponieważ, przypominam, nasz rekord życiowy to jest metrów 198, także w tych gęstych warunkach, w tych niełatwych warunkach atmosferycznych Jacek podchodzi do próby, która może go naprawdę bardzo uszczęśliwić. Idealne wyjście z progu, no jak tu nie będzie dwusetki, to idę sobie strzelić dwusetkę po tym skoku na backstage'u. Mamy to, tylko czy on to ustoi? Dobra, 206 metrów, pięknie to wygląda. No i to jest skok, na który czekaliśmy, to jest skok, którego oczekiwaliśmy, ale wyszliśmy z progu idealnie, no jakbyśmy narzucili na siebie presję i jeszcze ją dźwignęli w pięknym, naprawdę pięknym stylu. No i no było dużo turbulencji w powietrzu, warunki pewnie nie najłatwiejsze, ale skok ustany na pułapie naprawdę dalekim. No i myślę, że po takim skoku to naprawdę można się uśmiechnąć. No wydaje mi się, że kwalifikacje to muszą być zaliczone po takiej próbie, chociaż no nigdy nie mów nigdy, prawda? Ale no 2 punkty jedynie przed Pawłem Wąskiem, noty nam pewnie nie pomogły do końca, ale wyniki tej serii, no Ryoyu Kobayashi, Domen Prevc, faktycznie czołówka zaktualizowana. W końcu nie ma 60 Austriaków na górze, tylko troszkę niżej. Jest nawet Tomasiak, Zografski, proszę bardzo, pięknie to wygląda. A my zajęliśmy miejsce 27 ex aequo z Jasonem Colbym, co daje nam naprawdę, wydaje mi się, pozytywny taki odbiór tego konkursu, ponieważ no, chcemy się postarać o to, żeby powtórzyć taki wynik w pierwszej serii. Pytanie, jakie będą warunki, ale atmosferycznie patrząc, nie ma takiego wiatru, nie ma takiej zawieruchy śnieżnej. Także 189,5 metra na ten moment jest od nas wymagane. Mamy numer 7 startowy. Ilia Mizernych póki co prowadzi. Jak myślicie, Ilia w tym sezonie na mamucie skoczy powyżej 200 metrów? Ja bym bardzo chciał. Może jakiś w końcu rekord Kazachstanu legendarny się uda pokonać. No ale w tym momencie musimy się skupić na tym, co tu i teraz i skoczyć dobrze na tym mamucie. Słabe wyjście z progu, no ale nie chcieliśmy przedobrzyć, natomiast nie rotuje nas w powietrzu w żadną stronę. Także w tym momencie wydaje się, że to będzie skok na objęcie prowadzenia, natomiast mamy numer startowy 7, przed nami jeszcze jest paru zawodników, którzy będą musieli, bądź bardzo byśmy o to prosili, żeby swoje skoki zepsuli. Czy to się im uda wykonać? No ja mam dużą nadzieję, że się uda, natomiast pewny nie jestem. Skok techniczny był dużo ładniejszy od naszego skoku kwalifikacyjnego, dużo lepsze noty, małe odjęcie za wiatr, nota ogólnie jest całkiem niezła, więc wydaje mi się, że nie jesteśmy bez szans na to, żeby w tym konkursie faktycznie zaprezentować się po raz trzeci. Miejmy taką nadzieję, wierzmy w to i sprawdźmy wyniki. No, odległości takie losowe. Felix Hoffmann z 212 pierwszy, Domen 232. No tak, magia przeliczników. Natomiast to była nota 203. Mieliśmy 60. Tak jest, 25 miejsce, super. Nie sądziłem, że taka odległość nam da awans, no ale były dobre noty, był skok technicznie dobrze wykonany, patrząc, że jeszcze 10 punktów zapasu mieliśmy, no to nawet Ilia Mizernych wszedł, więc pięknie, ze 176 metrami, więc celebrujmy tą drugą serię, drugie w historii nasze punkty w Pucharze Świata. Nie jestem pewny, chyba nie drugie, chyba trzecie albo czwarte nawet, chyba tak, bo rower było całkiem niezłe. No ale dobra, 198 wymagane, ja chcę życiówkę, tylko tutaj wiele będzie zależało od wyjścia z progu, jednak ten próg się długo zbliża, ale jak przyśniesz, to jesteś w tyłeczku, jak skoczysz za wcześnie, to jesteś 5 metrów przed wyjściem z progu odpowiednio wybity. No i tym razem przysnęliśmy, już widać po paraboli lotu, że lecimy bardzo nisko. No i ta próba będzie po prostu zepsuta. No tak. Dawno nie było, prawda? No tutaj było widać, że był zepsuty skok. Fajnie by było, jakbyśmy się nie połamali, ale wydaje mi się, że żądamy wiele. Nasz nowy sponsor na pewno jest w niebo wzięty po takim występie, więc pomijamy szybko i sprawdzamy, czy nasza twarz będzie w stanie się zaprezentować w ostatnim konkursie. Nie, oczywiście, że nie. Ach, jak cały sezon, tak i również ostatni konkurs. Było wszystko pięknie, było wszystko fajnie. No i można powiedzieć, że zdobyliśmy punkty w ostatnim naszym konkursie Pucharze Świata, bo no No cóż, paradoksem tego konkursu będzie też to, że przynajmniej zaufanie trenera podskoczy <laughs> mimo wszystko, bo zdobyliśmy punkty, tutaj domen w generalce, ależ to wszystko pięknie się zmieniło w trakcie sezonu, magicznie. No my zdobyliśmy 25 punktów w tym sezonie Pucharu Świata, więc moim zdaniem nie jest to zły wynik. Mielibyśmy na pewno ich więcej, no ale niestety chcieliśmy przytulić glebę twarzą i przytuliliśmy ją w stylu naprawdę doskonałym. Czas zobaczyć, co się będzie działo w menu i jak mocna jest to, że tak powiem, dzwon przyjęty na głowę przez Jacka. No i moi kochani widzowie, podsumowanie ostatniego konkursu naszego ma bardzo wiele rubryczek, ponieważ miejsce się zgadza, nagroda się zgadza, doświadczenie się zgadza, zaufanie się zgadza, wyjebaliśmy się, ale nasz trener uwielbia takie zagrywki już od dłuższego czasu. 34, kontuzja, świetnie. No co oznacza, że choćbyśmy mogli bądź nie mogli, no to nie wystąpimy w ostatnim konkursie tego sezonu, co oznacza, że tak jest, kontuzja nam wykluczyła start, czyli normalnie byśmy chyba mogli wystąpić. Ogólnie niestety nie możemy. Także no tu się zresetowało i czy tu będzie jakieś podsumowanie sezonu? Co tutaj się wydarzy? Nie wiem, na razie zlagowało. Okej, 36. miejsce w Pucharze Świata, piąte w Pucharze Kontynentalnym, w turnieju czterech skoczni nie braliśmy udziału, 32 w Rower. No i kolejny sezon nam się już rozpoczął. A, i kontuzja się zresetowała do zera, bo już miałem powiedzieć, że kontuzja nam, no tak, ale głupio było, jakbyśmy prawie pół roku leczyli kontuzję. Także pięknie, nowy sezon, zaczniemy sobie kontynentalem i wydaje mi się, że tak na rozgrzewkę pojedziemy sobie na ten kontynental, ale również potem no musimy pojechać na tą serię zawodów w Pucharze Świata. No i Puchar Świata będzie naszym głównym celem, ale ten kontynental również będzie ważny, żeby nabijać jakiekolwiek punkty i się rozwijać. Mamy 9 konkursów na umowie, no i cały czas musimy zbierać również te punkciki, prawda? No bo inaczej będzie ciężko trenera. Szkoda, że za 5 punktów nie ma tutaj nikogo, bo znowu nam jednego zabraknie. No ale to wszystko jakoś się wycyrkluje i powinniśmy w końcu tego trenera pozyskać, co pozwoli nam podbić tutaj statystyki. Podsumowując, był to dobry sezon, najlepszy w karierze, punkty Pucharu Świata, wiele wygranych, wiele podiów w Kontynentalu, piąte miejsce. Może powalczymy o generalkę w Kontynentalu w tym sezonie. Zobaczymy, czy będzie czas i jak to sobie czasowo wszystko rozstrzygniemy. Aczkolwiek na ten moment wydaje mi się, że dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, jak ten sezon Wam się podobał, dajcie znać, czy oczywiście lecieć dalej z Jackiem, wydaje mi się, że tak, bo ta seria jest ciekawa, zabawna, trochę gleb było, no ale jak wiecie, życie nie zawsze jest kolorowe, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Dajcie znać w komentarzu, no i widzimy się w kolejnych rzeczach na kanale. Na razie.